Cześć wszystkim, tu Marysia. Witam Was w kolejnym filmie z serii tanecznej. Mam wrażenie, że minęły wieki, odkąd nagrywałam te filmy, ale tak się właśnie zaczynał cały ten kanał, więc stwierdziłam, że czas odrobinkę wrócić do korzeni i nagrać choć ten jeden film, gdzie będę Was trochę uczyć tańca. Dzisiaj nauczę Was choreografii, która jest na poziomie średnio zaawansowanym i jest to taniec współczesny lub może jazz liryczny. Piosenka jest bardzo powolna i jeżeli nie oglądaliście jeszcze układu, to kliknijcie tutaj w kącie, albo dam Wam też link na samej górze opisu, więc kliknijcie tam lub w komentarzach, dam Wam wszędzie ten link. Otwórzcie sobie ten taniec w nowej karcie, obejrzyjcie, a później wróćcie tutaj. Jeżeli ktoś nie będzie nadążał, to sobie cofnijcie albo puśćcie w zwolnionym tempie. Ja będę tłumaczyć dosyć szybko, ponieważ nie chcę, żeby ten film trwał 15 godzin, ale wytłumaczę Wam wszystko bardzo dokładnie. Więc zaczynaj! Boże, ale dawno nie było filmu tanecznego. Dobra, więc zaczynamy całą choreografię, stojąc bokiem. Nogi mamy tak mniej więcej na szerokość bioder i zaczynamy od takiego kroczku na bok. Hop! I rączki idą na serduszko. Ja zazwyczaj uczę dzieci i dlatego te rączki, nóżki i to wszystko, więc jak ktoś nie lubi zdrobnień, sorry, możecie to wyłączyć. Później będzie beats, czyli serce bije i na beats musicie zrobić takie pam, jakbyście właśnie pozorowali to bicie serca. I dobrze, żeby to nie był taki zwykły ruch rękami, takie żeby to nie było takie robotyczne, tylko rzeczywiście chcemy się w to wszystko wczuć. To musi być takie pam. I musicie sobie trochę wyobrazić, jakbyście byli taką księżniczką, która, taka wiecie, królewna Śnieżka, która tam biega po lesie z ptaszkami, wiewióreczkami, w ogóle jest taka super szczęśliwa. I wtedy ten układ Wam wyjdzie taki lekki, z gracją i ładnie, bo inaczej będziecie trochę robotem, więc trzeba sobie coś do tej głowy wbić. Więc zaczynamy jeszcze raz. Będzie heart beats i później jest fast. I na fast musicie sobie zrobić taki kroczek. Hop. Tylko jeżeli chcecie, żeby to wyglądało naprawdę super, tak miodzio, to nie róbcie tego kroku na fast, tylko na fast dopiero zacznijcie podnosić nogę, czyli fast. I on jest taki przeciągnięty i kończy się dopiero później. I to są nasze trzy pierwsze kroki. Powtarzamy. Heart beats fast. I dopiero tu będzie kroczek. I później będzie taki obrót, który jest tak naprawdę połową obrotu. On wygląda tak. Hop. Czyli zaczynałam go w tamtą stronę, muszę się obrócić o 180 stopni, skończyć tam i być cały czas w takiej pozycji. Czyli po fast robię hop.
Sorry za samochody w tle, ale nic z nimi nie zrobię. I jak spadacie z tego, to są dwa szybkie kroczki. Będzie pam, pam. Ten pierwszy jest taki mały, czyli malutki kroczek, a drugi jest taki większy i on jest mocno w dół. Robimy plie. I to jest na colors end. Jest heart, beats, fast, colors end. Colors end. 3 uderzenia w muzyce. Nie wiem, jak to po polsku powiedzieć. W każdym razie jest colors end. Czyli jeszcze raz będzie heart beats fast, colors end. I tutaj ręce z tej pozycji muszą przejść mniej więcej na klatkę piersiową, żebyście mogli później znowu je otworzyć. I potem colors end powtarzamy dokładnie to samo, kontynuując obrót, jakby pierwszy obrót był tutaj i drugi obrót musi być dokładnie tak samo, tylko jakby kontynuujemy go, czyli hop. Zrobiłam dokładnie to samo. I możecie też sobie troszkę tutaj pozmieniać i na przykład zamiast obrotu w tej pozycji, on może być w tej pozycji, czyli na przykład pierwszy obrót możecie zrobić tak, a drugi obrót zrobić tak. To już wasza inwencja twórcza. W każdym razie musimy zrobić ten obrót drugi raz i to jest na pro, tam gdzie promises, obietnice. I tu będą właśnie też trzy liczenia, promises. I na to pro będzie nasz obrocik. Czyli tu miałam pierwszy, dwa kroczki, drugi i stąd muszę zrobić chassé. Jeżeli nie wiecie, co to są te wszystkie chassé, plie i tak dalej, to też Was odsyłam do moich starych filmów, gdzie się wszystkiego dowiecie. Więc kocie, uważaj. Zeszłam sobie z mojego obrotu tutaj, hop, robię chassé. Ono musi być takie dosyć energiczne, jak macie więcej miejsca niż ja, to je fajnie rozciągajcie, mi się trochę kończy już pokój, ale w tym chassé nogi idą oczywiście jak w zwykłym chassé, że muszą się złączyć, rozłączyć, a ręce sobie tak ładnie rozciągnijcie. Czyli tu miałam obrocik drugi, schodzę z niego i robię chassé. Nie wiem, czy nie wyszłam poza kadr. I teraz po tym chassé robimy jeden krok i passé. Passé to jest ta pozycja. Robię je tą tylną nogą, no w zależności na którą stronę się uczycie układ, to lewa albo prawa, no ale jakby ta tylna patrząc od widza. Hop! I ręce tak samo jak przy chassé rozciągają się. I wchodzę sobie wysoko na relevé.
Czyli miałam tutaj chassé, kroczek passé. I teraz stąd będzie how to be brave. I tu macie dwa akcenty. How to be brave. I będziemy sobie robić takie coś. Tutaj z passé muszę zrobić kroczek jeden do tyłu i znowu zamykam ręce, bo zawsze jak otworzę ręce, muszę je zamknąć, żeby móc je znowu otworzyć. Więc cały ten taniec to jest otwieranie i zamykanie rąk w różnych pozycjach. Więc tu mam otwarte, tu sobie robię kroczek do tyłu i stąd robię wyskok, hop. Fajnie, żeby on był jak najbardziej szpagatowy, ale o ile ta noga będzie prosta i palce obciągnięte, to to będzie dobrze wyglądało, więc lepiej, żeby ona była niżej, ale żeby była ładna zgodnie z techniką, a nie jakaś taka motyka fruwająca. Więc tutaj mam promises i how to be brave. I teraz jak do tego przejść? Po pierwsze musicie pamiętać, że tu mam kroczek i ten wymach to jest taka noga najpierw zmiatająca podłogę jak miotła, czyli ona musi zmieść i wyskoczyć. Ręce wtedy się otwierają, czyli tu kroczek, hop i do tyłu. I teraz jak schodzę do tyłu, to obracam się tak byle jak na jednej nodze, nawet nie wiem, trochę na dwóch możecie się obrócić, żeby tylko się obrócić. O, tu spadłam. I jak się obracam, to otwieram ręce z takim akcentem na brave. Czyli tu było how to be brave. Musicie naprawdę unieść głowę, wyciągnąć szyję, otworzyć ręce i ja jeszcze sobie tak przytupuję nogą. No to brave. Tu musi być naprawdę mocne. I z tego jak będziemy spadać, to spadamy sobie na bok, takim skrzyżnym krokiem. I ona tam chyba śpiewa How can I love? Mogę czasem pomylić jakieś słowa, ale mniej więcej się to będzie zgadzało. How can I love? I to jest trzy szybkie i jeden przeciągany. I na te szybkie robimy tak. Kroczek na skos jest how, później jest can, to jest taki długi krok, jak ten, który mieliśmy tutaj na początku, tylko teraz jest w drugą stronę. How can, na I dajecie tylko ręce na serce i na love musicie to tak rozciągnąć. Czyli będzie to wyglądało tak. How to be brave, how can I love? I to będzie super wyglądało, jeśli zrobicie to równo, także take your time, poćwiczcie sobie to. I teraz, po tym będą takie 4 mega powolne ruchy. Starajcie się tutaj nie śpieszyć, bo tutaj bardzo często dziewczyny spieszyły. Czyli to było love i tutaj będzie when I'm afraid to fall.
Tłumaczę. To było love. I później będą dwa kroki zaczynające się od ręki spadającej w dół. W moim przypadku jest moja prawa ręka. Czyli prawa ręka mi leci w dół i zabiera ze sobą nogę do tyłu. To musi być takie mega gładkie. Czyli how can I love i to jest when I'm i stąd znowu idziecie sobie troszkę w dół i ręka znowu robi ten sam ruch. Hop. When I'm afraid. I jedyna różnica między pierwszym a drugim ruchem jest taka, że przy drugim podnosicie też drugą rękę. Czyli jeszcze raz, bo tu zawsze jest dużo problemów. How can I love when I'm afraid? I to jest to. Na to musicie po prostu usiąść i później jest fall. Na fall musicie bardzo wyciągnąć ten ruch. I to czy ręka pójdzie górą, przodem, czy dołem, czy jak chcecie, nieważne. Ważne, żeby po prostu ją tak ładnie wyciągnąć, wyciągnąć ten ruch i też nie zatrzymywać się na końcu, jak taki robot, tyle, tylko wyciągać. I później robicie taką kuleczkę, tylko bez łapania się za nogi, tylko ręce zostają z tyłu, czyli stąd idę sobie do kuleczki. Palce oczywiście zawsze mocno obciągnięte, żeby to ładnie wyglądało. I teraz stąd robię sobie hop. I teraz jak to zrobić? Z tym zawsze jest sporo problemów. Więc na początku przejdźcie sobie do takiej pozycji, nie wiem, psa. Jestem psem. A później zróbcie to samo, tylko że noga, która na początku jest bliżej widza, musi iść w górę od razu. Jeżeli macie super szpagat, możecie ją wyprostować. Jeżeli nie macie aż tak super szpagatu, zostawcie ugiętą, będzie to lepiej wyglądało. I pamiętajcie, żeby przy tej pozycji patrzeć się do przodu, bo inaczej to będzie wyglądać słabo. I to jest na... Ta kuleczka jest na watching you i na stand musimy wybić tą nogę do góry, czyli będzie stand. I teraz stąd opuszczam nogę dołem, kolanko przechodzi jakby tutaj przez jaskinię, wyciągam ją do przodu, ręka idzie do góry. I to jest na E, alone. Czyli tam jest alone. I na alone musimy się złożyć do takiej pozycji, czyli tu byłam na E, ręka idzie kółeczkiem na serce, Alone. Nogi po prostu się kładą jedna na drugiej. I teraz jest część, której raczej nie dam rady zrobić w tym salonie, bo się nie zmieszczę, ale pokażę Wam mniej więcej. I teraz stąd będzie All of my doubts. I jak zejdę sobie tutaj, to nie zatrzymuję się, zatrzymuję się dosłownie na ułamek sekundy i od razu ciągnę rękę za siebie i wstaję sobie hop. Teraz jak to zrobić? Obejrzyjcie odcinek o tym, jak zrobić przetoczenie i się dowiecie wszystkiego. Tak w skrócie po prostu przekładam sobie nogi hop, one się zamieniają, wstaję, hop. I jak wstaję, to od razu muszę zamachnąć się nogą jakby na krzyż za siebie, hop, a ręce robią tak, jakbyście pływali żabką. Czyli tu sobie wstałam i robię hop i idę do tyłu. To jest bardzo ważne, żeby maksymalnie przy tych ruchach się cofnąć. Czyli, może pokażę Wam trochę bokiem, to zmieszczę się. Miałam sobie tutaj alone i tu jest all of my doubts. Czyli przodem do Was, tylko trochę zmniejszone. Tu sobie siedzę i mam all of my doubts. I później jest suddenly go. Na suddenly musimy zrobić dwa małe kroczki do przodu. Wszystkie są przez dół, czyli suddenly. I teraz na go, czy tam goes, musimy zrobić wymach i ten wymach będzie w bok. Noga sobie idzie tutaj do boku, ręce idą razem z nią. Suddenly go. I tu od razu noga od tego boku idzie sobie z tyłu na krzyż. I to jest taki mały kroczek, a po nim jest zaraz drugi, większy kroczek. Mam wymach i robię hop, hop. I przy tym drugim jeszcze muszę się odepchnąć. Tam jest away, czyli takie go away, idź sobie. Hop, odpychamy coś. Możecie też tu odepchnąć, możecie w dół odepchnąć, po prostu odepchnijcie coś. Czyli all of my doubt suddenly goes away. I później jest somehow. I tu będzie somehow. Też mocne ruchy, pam, pam. Tutaj ręka niby sobie tylko wisi, ale każdy mięsień jest napięty, żeby to dobrze wyglądało. Więc away i stąd nóżki robią tylko pam, pam, a ręce idą pam, pam. Musicie za nimi koniecznie popatrzeć, to będzie lepiej wyglądało. Czyli tutaj mam wymach i away somehow, pam. Tam jest w muzyce takie pam, Delikatne. I na to właśnie musicie sobie tak opaść. To wszystko jest napięte, pam, pam i w dół. Taki wydech i się prostuje. I teraz, jak się wyprostuje, już jest prawie koniec. Mam najłatwiejsze kroki w całym tym układzie, bo jedyne, co muszę zrobić, to jest one step, czyli krok do przodu, dostaw. Tylko te nogi rzeczywiście muszą być na szerokość bioder, żeby to było tak ładnie, zgodnie z techniką taneczną. Będzie to super wyglądać. One step. A ręce idą one step. Proste. One step. I później jest closer. Robimy serduszko, wyciągamy do góry. I to jest koniec układu. Pokażę Wam jeszcze tą ostatnią część razem, a później powiem jeszcze parę rzeczy. Czyli all of my doubt suddenly goes away somehow. Pam! I one step closer. Końcówka jest bardzo, bardzo wolna, a to już sobie obejrzycie. Żeby ten układ wyglądał tak naprawdę super, to pamiętajcie właśnie o tej księżniczce i pamiętajcie o tym, żeby mega rozciągać przestrzeń. Jak robicie to chassé, to ono nie ma być chassé, tylko ono ma być jak najdalej. To ma być chassé, że aż Was ciągnie dalej, dalej i wtedy wszystko będzie wyglądało dużo lepiej. Pamiętajcie, żeby robić bardzo dużo ćwiczeń z baletu, ponieważ wtedy będziecie mieć ładne palce obciągnięte, ładne nogi wykręcone, będzie długa szyja, będzie brzuch wciągnięty i ręce będą też wykorzystywać przestrzeń, żeby one nie były takimi gałęziami, które gdzieś tam na wietrze sobie powiewają bez żadnej techniki. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zasubskrybujcie kanał. Raczej nie będzie tu dużo tańca, natomiast możecie się cofnąć do moich starych tanecznych filmów i pooglądać sobie tam. Ale też raz na pół roku robię warsztaty taneczne w całej Polsce, więc będziecie wtedy wiedzieli, gdzie będą, będziecie mogli się zapisać i będziecie mogli się na żywo uczyć ode mnie podobnego tańca do tego, bo tego już raczej nie będę uczyć, no bo już wszyscy będą go umieć. Zapraszam też na moje kolonie taneczne. Mam też filmowe i surfingowe, jakby ktoś był bardziej zainteresowany tamtymi. I zapraszam do mojego sklepu zwariowani.com, gdzie mamy całą kolekcję dla tancerek i akrobatek. Albo na przykład taki wzór, jak mam na tej koszulce, no to właśnie ona jest z mojego sklepu, więc zapraszam i widzimy się w kolejną sobotę o 10:00. Do zobaczenia!
Waiting so long for the storm to arrive. I know that is in you. I know that is in you. Dancing away with the world in your eyes. Oh, goodbye, Virginia. Goodbye, Virginia.